Witam wszystkich. Zobaczcie, co tutaj sobie stoi. Jaki piękny prawdziwek. Na takim dywanie zielonym. Wow. W takich miejscach to lubią się kryć grzybki. W takich zagajnikach. Jeszcze tutaj parę takich ładnych kurek. Tak chodzę od jakiegoś czasu i nic o dziwo nie znalazłem, a takie ładne miejsca tutaj, ściółka ładnie, wszystko, gdzie prawdziwki mają idealne miejsce do rośnięcia. No, ale ten jeden to konkretny był. Tutaj jeszcze taka kurka. I jeszcze tutaj takie kureczki. Zobaczcie, ile jagód tu jest. Jak dużo. Także troszkę kurek udało się znaleźć, no i tego cudnego prawdziwka. Także dziękuję i do zobaczenia.